Świetnie. No to teraz przejdźmy jeszcze do innej. I teraz takie zabawne wykresy sobie zrobimy. W każdej liczbie n w zbiorze liczb naturalnych jest tak, przyporządkowujesz, więc możesz sobie napisać strzałeczkę albo f od n. Reszta z dzielenia przez 5.
Reszta z dzielenia n przez 5, tak?
Tak.
To jest reszta, jakby kto pytał. To malutkie n, to niedobrze.
No, ale wolałabym, żeby nie, żebyś napisała jednak słowami reszta. Reszta i może jednak to n przez 5 weź wyrzuć. I może się zastanowimy, jakie reszta z dzielenia liczby naturalnej przez 5. Czyli każda liczba naturalna jest argumentem. A co jest zbiorem wartości?
No to reszta, która zostaje po dzieleniu przez 5.
Przez 5. Ile jest tych reszt? Jakie one są? No, ja...
To też będą liczby naturalne.
Oczywiście, ale może sobie tak, jeżeli mamy liczbę 1, to jaka jest reszta z dzielenia przez 5? 1.
1 dzielone przez 5.
5 to jest 0 razy 5 plus 1, reszta 1.
Aha.
Czyli dla liczby 1 mamy 1 na wykresie.
No to tutaj rysuję.
Dla liczby 2 reszta z dzielenia przez 5 też jest 2. Dla liczby 3 reszta z dzielenia przez 5 jest 3. Dla liczby 4 reszta z dzielenia przez 5 jest 4. A dla liczby 5 reszta z dzielenia przez 5 jest tak.
0. No to tutaj muszę narysować. Nie, tu.
Tu, o tak, tu.
Tu.
O, to jest punkt, który ma współrzędne 5, 0. Może napiszesz przy tym punkcie w nawiasie
5.
5, 0, przecinek 0 w nawiasie. Wszystko w okrągłych nawiasach. To oznacza ten punkt. Pierwsza współrzędna jest argumentem, przypominam, druga współrzędna jest wartością tej funkcji. No dobrze, to teraz liczba 6, jaką ma wartość dzielenia, jaką ma resztę z dzielenia przez 5?
1.
No to zaznacz.
To tu.
Liczba 7.
2.
Tak. Liczba 8.
8, 3,
Liczba 9.
4,
Liczba 10.
Przez 5, 2.
Nie. 10 przez 5 to jaką ma resztę?
0.
0 oczywiście.
No czyli znowu tutaj.
Czyli znowuż tutaj. 11.
11 to 1.
Tak. 12.
2.
13.
3.
14.
4.
15.
15, 0.
Tak. No i jak widać będą się powtarzały. Taki jest zabawny wykres, że się powtarzają po prostu takie 5 kropeczek.
No śmiesznie to wygląda.
No. No to teraz jeszcze jeden taki zabawny wykres.
Na tym samym wykresie?
Na tym samym wykresie będzie nam...
To zmieniamy wykres.
Może być na tym samym wykresie. Weź sobie funkcję g od n, która każdej liczbie parzystej przyporządkowuje liczbę 1,
Parzysta równa jest 1.
jest 1. A jeżeli liczba jest nieparzysta,
Nieparzysta, nie, nie mogę tak samo, bo to się będzie myliło.
NP napisz małe. A dla NP jest 2. Świetnie. Ale określamy dziedzinę tylko dla liczb większych od, tak.
Czyli to n.
N jest większe od 20. Większe równe może 20. O. I prosiłabym, żebyś zmieniła kolor.
Już będziemy robić, o, taki kolor.
Świetnie. I to jest dla tej funkcji g od n, więc ją tak może zaznacz tym kolorkiem. O, świetnie. To teraz rysujemy taki wykres. Tylko dla n większych równych od 20.
No, czyli 20.
Więc jest liczbą parzystą.
Tak, to jedynka jej będzie odpowiadać, czyli tu robimy kropeczkę.
Wobec czego wartość jest jedynka. Dla 21 nieparzysta.
Nieparzysta to będzie 2 odpowiadało.
Tak.
Czyli tu mamy kropeczkę.
Dla 22.
Parzysta to będzie 1.
Tak. Tak.
O,
Dla 23 nieparzysta.
23 nieparzysta dwójka. I tu i robimy sobie taki wzorek, szlaczek, zupełnie jak w pierwszej klasie szkoły podstawowej.
24 parzysta jedynka. O, dokładnie tak.
O, jak fajnie. No super.
No właśnie i dzięki temu, żeśmy wzięły tą dziedzinę większą od 20, to można było na tym samym wykresie narysować wykres tej funkcji, bo inaczej by się nam wszystko pomieszało.
Dobrze.